Raków Częstochowa tuż po meczu w Zabrzu z Górnikiem. Z nami trener Marek Papszun. Trenerze, jakie pierwsze słowa padły w szatni, bo tutaj wśród komentatorów, dziennikarzy, kibiców, no z Częstochowy jest takie jedno słowo, pech, bo było sporo sytuacji, żeby tutaj mógł, można było chociaż zremisować.
Ja, ja tego słowa nie używam. Oczywiście przegraliśmy w dość nieszczęśliwych dla siebie okolicznościach, natomiast no, mieliśmy trochę do siebie zastrzeżeń o taką pazerność, właśnie taką postawienie kropki nad i, bo uważam, że graliśmy dobrze, a brakowało tego no, czasami wepchnięcia już w pewnych momentach tej piłki do siatki, bo, bo, bo ta piłka krążyła w tym polu karnym z dośrodkowań, ze strzałów, z odbitych słupek, tak, żeby, żeby po prostu, po prostu z większą taką pazernością w tym polu karnym się zachować, bo jak widać, no mm, trudny taki czas przed nami, bo, bo uważam, że gramy dobrze i wstydu nie przynosimy i, yy, i ta ekstraklasa nas nie przerasta, natomiast no, te wyniki są w tej chwili dla nas niewspółmierne, uważam, do, do gry i, i, i to najgorzej, najgorzej boli, dlatego musimy się skupić na tym, żeby jeszcze lepiej grać i finalizować po prostu te akcje, bo, yy, bo uważam, że strzelamy za mało bramek w stosunku do ilości tworzonych sytuacji, w stosunku do jakości naszej gry.
Jest takie powiedzenie, że Beniaminek zbiera frycowe często na początku sezonu. Tutaj ważna jest głowa, ten mental, żeby się nie podłamać, bo tak jak pan powiedział, gra jest dobra, a wyników nie ma.
Tak, oczywiście, że tak. To jest w sporcie, w piłce kluczowe, czyli e, głowa i e, to nastawienie, wiara w to, co się robi. Ja w ten zespół wierzę, wiem, że oni też wierzą w to, co razem robimy i to po prostu przetrwamy, tak? Tak jak powiedziałem, jedyne, co, co możemy teraz robić, to nie, uza- nie użalać się nad sobą, tylko w tym tygodniu jeszcze mocniej popracować, żeby w kolejnym meczu zapunktować. Czekają nas trudne mecze, ale liga pokazuje, że nie jesteśmy tutaj outsiderem pod względem jakości. Wierzę, że przełamiemy też te, te dwa ostatnie wyniki i w kolejnym meczu zapunktujemy.
To jeszcze króciutkie pytanie o ten terminarz, bo teraz mecze z taką czołówką, można powiedzieć, to są zespoły, które lubią grać w piłkę, grają ofensywnie. Raków z takimi drużynami też, też lubi grać.
No, <laughs> my lubimy grać z każdą drużyną, jak widać, bo poza tym pierwszym spotkaniem uważam, że prezentowaliśmy ekstraklasowy poziom. Tak jak powiedziałem, nie odstawaliśmy od tych drużyn. Kwestia interpretacji, kto jak, czy to byliśmy lepsi, czy nie lepsi, ale myślę, yy, myślę, że, że nie gorsi. I kwestia teraz Kwestia teraz poprawienia tych wyników. Natomiast tak jak powiedziałem, nie możemy się skupiać na tym, żeby o tym tylko myśleć, tylko musimy to zrobić, a żeby to zrobić, musimy jeszcze, jeszcze więcej pracy w to wszystko włożyć.
Dziękuję i powodzenia.
Dziękuję.